Ściąga w prawo ten samochód. Jest za co samochód podnieść. A jeszcze zanim to odkręcę, to wpadłem na taki pomysł, że sprawdzę, czy stara tarcza w ogóle miała jakieś bicie. Powinno być coś widać. No to tak dobrej tarczy nie widziałem, żeby miała dwie setki. Klocki się trochę nierównomiernie zużyły. Od środka auta jest jakiś taki kurde mniej go. A tego jest więcej. Klocki zrobił Bosch. To praktycznie jest czysta piasta. Nawet uda się może pomiar bicia piasty zrobić, chociaż patrząc po biciu tarczy, no to tu nie ma czego szukać. Ale klocek z dingsem idzie od strony prowadniczek, a bez dingsa idzie po tej. Miejsca na blaszki doczyszczone na luks. Cały zacisk odkurzony. Dochodzę do wniosku, że tamte klocki Boscha to nie były oryginalne, skoro da się kupić oryginalne GM-a. Nawet się pofatygowałem i znalazłem polską instrukcję obsługi, jak się klocki zakłada. No i troszkę jakichś ciekawych informacji zawsze coś tu przedstawia, na przykład żeby nie wzbijać pyłu, bo jest szkodliwy. No to już rozumiem, czemu nie czyszczą na serwisach. No i tu jest taka ciekawa sprawa, że prowadniczki nie są identyczne. To jest ta, która w samochodzie jest na górze i ma takie coś fajnego na sobie. Natomiast ta na dole jest gładziutka. Nawet takie rzeczy jak prowadniczka potrafią się przycierać. Mimo że wydawało się, że lekko chodzi, to widać, że już coś on tu bierze. Spróbuję to podczyścić lepiej. Pasta polerska do metalu. Filc. I delikatnie podpolerowane. No tu ślad niestety został, ale jest to wszystko gładkie i śliskie.
Najłatwiej taką prowadniczkę założyć tu na 17, na coś, co się kręci. W rękach przytrzymać z pastą polerską i wtedy ona po prostu szybciutko ściąga ten cały brud, który na niej narósł się. Cofam, co powiedziałem o piaście. Tu po oczyszczeniu okazuje się, że ta powierzchnia nie jest równa. To, co się najciężej czyści, tu gdzie jest na linii śrub szpilek, jest niżej, a o te dwie tylko części stykają, więc postaram się to doczyścić, sprawdzić, skręcę i zobaczymy pomiar. No to skoro ten pył jest szkodliwy, to można postawić wiatraczek, żeby dmuchało w jedną stronę i oczyścić kurzu ten zacisk. I tu na tłoczek warstwa cerateka. Dot jest na dobrej wysokości, jest go całkiem mało, więc mogę wciskać z powrotem tłoczki. Płynem też się zajmę. Ogólnie jakieś tam brudki z niego wychodzą, ale jest czysty, jest ok. A nowy wlewam, no coś porządnego, bo porządny samochód. Jest do ASR i ASP SL6, to jest DOT 4, nie? DOT 4, ale taki do takich aut właśnie. Troszkę drożej, ale i lepiej. No ale już najczyściejszy nie był, ale nie był też byle jaki, więc przechodzę do następnego koła. Jeszcze checklista. Wężyk wsadzony, kapturek założony, odpowietrznik zakręcony, te dwie śrubki trzymające prowadnicę zakręcone, zacisk też bardzo dobrze dokręcony, mała śrubka dokręcona, klocki elegancko wsadzone, dingsem od strony prowadniczek, tak jak było. Mam nadzieję, że było dobrze. Tu jeszcze rzut oka na powierzchnię koła. Nie ma co tutaj poprawiać, jest wszystko elegancko. Jak nowe. Sprawdziłem, chociaż mnie jeszcze nikt nie prosił, czy koło nie ma bicia. No i felga wydaje się być w bardzo dobrym stanie. Nie ma tu żadnych bocznych bić ani pionowych. Albo może poprawniej osiowych i wzdłużnych.
Drugim kołem jest tył. No i tył rzeczywiście, no taki się coś się tak trochę zużył. Klocków też już troszkę mniej. Tył zdecydowanie warto wymienić, aczkolwiek jeszcze by pojeździł rok czasu. Oto coś jest bardzo dziwne od prowadnicy. Podejrzliwie na to patrzę. Nie ostrzy kamerka, ale na piaście jest wstępnie zero bicia. Muszę tylko posprawdzać, czy nie ma jakiegoś zadziorka. Dokładnie oczyścić. To był lewy tył. Poprzednia piasta była złożona na sucho, więc jest troszkę bardziej porysowana, ale kręci się bardzo ładnie, cicho, nic tu nie szumi, nie chrobocze. Wyprodukowana jest przez firmę. Przednia była GM FAG, było napisane, na tej jest moment, moment, powoli. Iljin. Wysnułbym wnioski, z jakiego kraju ta firma może pochodzić, ale że jest to niemiecki wóz, to jest to na pewno niemieckie, nie ma co wnikać. Zdarty pył, kurz, który przez 5-6 lat się tu nagromadził. I teraz będziemy to już składać. Jakie kurde będziemy? Sam to robię, więc ja składam. Tylny był złożony na sucho i jest tu wszystko, dużo więcej czasu mi zeszło, żeby to wszystko jakoś doczyścić i żeby te ranty były ostre, bo wiadomo, że tam się wszystko zawsze psuje. Także na mokro, na smar ten, który powinien być, warto to składać, bo poprzednik widać, że jest po prostu lżejszy serwis. Świeżo nasmarowane, wciśnięte. Tutaj jeszcze wymyłem, najpierw wtłoczyłem tam benzynkę pędzelkiem, zebrałem brud i pod sprężonym powietrzem wysuszyłem i dałem nowy smar. Te małe blaszki, w końcu zrozumiałem, po co są. Nikt tego nigdy nie powie. Zasadniczo chodzi o to, żeby klocek po prostu się nie wysunął. Niemniej jednak na tych blaszkach nowych ten klocek tak cholernie ciężko tu pracuje, że będę musiał coś z tym wymyśleć. Niestety musiałem to spróbować doczyścić mocniej drugi raz. No i zobaczymy teraz efekty, idę to odkurzyć i zobaczymy. Po trochę brutalniejszej walce chodzi to płynnie, może nie najlżej, bo to chyba nie ma chodzić aż tak lekko. I ten, przynajmniej płynnie i stabilnie.
Czyściłem z 3 razy. 2 razy dokładnie poczyściłem. Za pierwszym razem myślałem, że uda mi się to trochę szybciej zrobić, ale nie oszukasz. Zegaru nie oszukasz. Ostatecznie tak to wyszło. To są 3 setki. Na piaście na skraju jest 1/10, 1/100. Spróbuję jeszcze doczyścić tutaj o te miejsca. Tu już jest trzecia próba. Jest 3 setki. Norma jest do 5. Pewnie w Oplu i więcej. Także zostawiam to. Jest przecież bardzo dobrze. Co samochód to patent. W poprzednich klockach też to było. Tu jest taka folijka. Bezbarwna, odrywamy ją. I trzeba będzie założyć zacisk na to. No. Klocki założone prawidłowo na nowej tarczy. A tu oderwana jest naklejeczka taka dziwna. Ona nie jest samoprzylepna. Takie coś. W starym też to było. No i skręcamy. Zaraz opłuczę benzyną to, co jest zatłuszczone z tej strony. Z tamtej opłukałem. Tłok oczywiście został posmarowany ceramiką. Klocki założone poprawnie. Przyjrzałem się też temu mechanizmowi od hamulca ręcznego. Jest tutaj też poczyszczony, przesmarowany, żeby brudem nie zaszło i się nie zatarło. Dokręcone prowadniczki. Od powietrza jeszcze tutaj spuszczę, przetłoczę płyn. I właściwie z drugiej strony wszystko tak samo powtórzę. Zrobię tylko jakieś przebitki z gotowego, założonego zestawu. Te tarcze nie są jakoś chyba zabezpieczone przed korozją. To tu zostało posmarowane ceramiką. Trzecie koło, czyli prawy tył. Nawet to fajnie wyszło.
Można mówić, że dwie setki. Zmierzyłem starą tarczę, to ma jakieś 2-3 setki bicia. Naprawdę rewelacja są. Ta była złożona na smarze, jest oczyszczone, suchutkie, piękne. Jest fag z GM-u. Czyszczę dalej i będę składał. No, tu jest jedna setka. Może uda mi się zakręcić jedną ręką. A spójrz nie tego. W każdym razie jest jedna setunia. No, po polerce zeszły te czarne jakieś zaciery, więc jest nówka. To nie jest porysowane, jest wypolerowane pastą. Po prostu się zrobiło takie ładne, matowe. O, leciutko się kręci.